Dubaj jest jednym z siedmiu Emiratów Arabskich, które razem tworzą Zjednoczone Emiraty Arabskie. Mimo że jest najbardziej zaludniony, to pod względem powierzchni zajmuje drugie miejsce zaraz po Abu Dhabi. Kiedy myślimy o Dubaju, przed oczami mamy najwyższe budynki, luksusowe hotele oraz przepych na każdym kroku. W nieco ponad dwie dekady z zagubionej enklawy na środku pustyni Dubaj stał się jedną z największych światowych stolic, a ten wzrost należy do jednych z najszybszych na całym świecie. Dziś znajduje się tu najbardziej luksusowy hotel, najwyższy budynek świata liczący osiemset dwadzieścia osiem metrów, czyli Burj Khalifa, oraz jeden z największych międzynarodowych portów lotniczych. Nikogo nie dziwi tu widok drogich sportowych samochodów, a każda licząca się luksusowa marka ma tu swoją siedzibę. Dzisiaj zajmiemy się przeanalizowaniem, jak do tego doszli, gdyż wbrew panującemu przekonaniu, w chwili obecnej gospodarka Dubaju nie jest uzależniona od ropy naftowej i to nie z niej czerpie większość dochodu. Obecne dochody z ropy są tylko niewielką częścią całości. Można powiedzieć, że całkiem nieźle się zdywersyfikowali. Jeżeli jesteście zaciekawieni, to zostawcie subskrypcję, a w komentarzu koniecznie podeślijcie nam pomysły na kolejne materiały. Może nie odpisujemy na wszystkie, ale je wszystkie czytamy. I w taki sposób powstał chociażby ten odcinek. W opisie macie też linki do naszego Discorda oraz Instagrama, także koniecznie tam zajrzyjcie. Nie przedłużając, wracajmy do głównego tematu odcinka. Jeżeli chodzi o Dubaj, to jego rządy możemy opisać jako islamską autokrację, która ogranicza znaczną część swobód obywatelskich. Nie jest jednak tak źle, jak mogłoby się wydawać, gdyż w porównaniu ze swoimi sąsiadami są mimo wszystko najbardziej otwarci i najbardziej tolerancyjni, wpuszczając do siebie urywki zachodniego świata. Dla przykładu kobiety mogą tu normalnie prowadzić samochód i pozwolono im na to zdecydowanie wcześniej niż w niektórych sąsiednich przypadkach. Burka nie jest tu obowiązkowa dla wszystkich kobiet, a jeśli ktoś chce kupić alkohol, to jest to możliwe. Trochę trzeba się w tym przypadku natrudzić, a nieliczne sklepy, które go sprzedają, są odpowiednio ukryte. Jednak kupno jest możliwe. Mimo że Koran zakazuje muzułmanom spożywania wieprzowiny, to w Dubaju nadal można ją kupić. Te wszystkie rzeczy niby są bardzo proste, jednak nie są tak oczywiste w innych Emiratach. Takie otwarcie się na świat przyniosło wiele pozytywnych skutków i między innymi przez to Dubaj stał się jednym z najczęściej odwiedzanych miast na świecie. W samym dwa tysiące dziewiętnastym roku przybyło tam ponad szesnaście i pół miliona zagranicznych turystów, co okazało się ponad pięcioprocentowym wzrostem w stosunku do poprzedniego roku. Populacja całego Dubaju jako emiratu sięga ponad czterech milionów osób, z czego większość mieszka w największym mieście o takiej samej nazwie. Jeżeli więc sobie wyobrazimy, że ponad szesnaście milionów osób przyjechało tu w tamtym roku i każdy zostawił tu całkiem sporo pieniędzy, to uzbiera nam się już duża suma. W końcu w Dubaju są miliony możliwości na wydanie niepotrzebnych nam pieniędzy. Możemy jeść w najdroższych restauracjach, wypożyczyć sobie Ferrari, czy dać się porwać rozrywce w jakikolwiek inny sposób. Jednak turyści w dużej ilości zaczęli tu przybywać, kiedy to miasto było już bogate. Także jak możecie się domyślać, to nie turystyka była tutaj kluczem do bogactwa. Teraz wielu z Was pomyśli, że to wszystko zasługa ropy. Jednak nie jest to do końca prawdą, chociaż nie można zaprzeczyć, że miała ona wpływ na tę sytuację. Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Pod koniec lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku w stolicy Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czyli Abu Dhabi, odkryto duże złoża ropy naftowej. I mówię tu o naprawdę bardzo dużych złożach ropy naftowej. Mimo że całe Zjednoczone Emiraty Arabskie są zaledwie trochę większe od Czech, to złoża, które tam występowały, były większe od tych w Rosji. Mimo że na terytorium Dubaju też występowały złoża, to jednak szybko zdano sobie sprawę, że akurat w tym emiracie jest ich zdecydowanie mniej. Obecnie ropa stanowi zaledwie kilka procent dochodu Dubaju, co zdecydowanie odróżnia ich od swoich sąsiadów. Jednak nie ma się co poddawać i trzeba było zdywersyfikować swoją gospodarkę, zmniejszając uzależnienie od ropy. I dokładnie tak zrobiono w Dubaju. Udało się to na tyle dobrze, że pod względem bogactwa wyprzedzili swoich rodaków, których terytoria zostały obdarzone czarnym złotem zdecydowanie hojniej. Najważniejszy jest jednak sposób, jak tego dokonano. Zaczęli przyciągać do siebie międzynarodowe korporacje z całego świata, a wraz z nimi najlepiej wykształconych specjalistów w wielu dziedzinach. Pierwszym ich krokiem była polityka podatkowa i mocne ich obniżenie. Tak więc nie było podatku dochodowego, a przez długi czas nawet V A T u, który obecnie wynosi pięć procent, co i tak jest niewielką stawką w porównaniu do reszty świata. U nas chociażby na większość produktów jest to dwadzieścia trzy procent. Jednak niskie podatki nie były jedyną strategią, która zadziałała w Dubaju. Być może nawet ważniejsze w tym przypadku okazały się stworzone przez nich tak zwane specjalne strefy ekonomiczne, które jednak różnią się od tych specjalnych stref ekonomicznych z reszty świata. W tym przypadku oprócz korzystnej polityki podatkowej zapewniały możliwość uniknięcia sztywnych przepisów prawnych inspirowanych prawem szariatu, co odróżniało ich zdecydowanie od reszty Emiratów. Dzięki temu na przykład instytucje finansowe jak banki mogły zakładać tam swoje siedziby. Nie chodzi jednak o samo założenie tam swojej siedziby, a o możliwości, które temu towarzyszyły. Mogły one sobie stworzyć coś w rodzaju państwa w państwie, we własnym zakresie zmieniając język urzędowy z arabskiego na angielski, walutę z lokalnych dirhamów na dolary oraz wprowadzić wiele innych własnych systemów. Dzięki temu takie instytucje były w stanie korzystać z niskich podatków w Dubaju, a działać na identycznych zasadach jak w Stanach Zjednoczonych, przy czym otwierali się dodatkowo na nowy rynek, który był całkiem bogaty. Czyli mamy już niskie podatki oraz specjalne strefy ekonomiczne, jednak to nadal nie wszystko. Jak być może słyszeliście, w Dubaju większość ludzi to imigranci, co jest wynikiem dość wolnej polityki imigracyjnej. W taki sposób zaledwie co dwudziesty mieszkaniec Dubaju urodził się właśnie w Dubaju, tak więc ogromna większość populacji przyjechała z zagranicy.
Gdyby tego było mało, w dwa tysiące drugim roku rząd Dubaju podjął kolejną kontrowersyjną dla tego regionu decyzję, a mianowicie pozwolił wszystkim cudzoziemcom bez względu na pochodzenie czy wyznanie religijne na dokonywanie inwestycji w nieruchomości. Jak możecie się domyślać, krok ten zapoczątkował ogromną hossę na tym rynku, czyli długotrwałe silne wzrosty. Dzięki temu dekretowi jest tylko jedno miasto na świecie, które przeżyło podobny rozwój w tak krótkim czasie i jest to Szanghaj. Tak więc ta regulacja sprawiła, że w Dubaju zaczęła powstawać ogromna ilość drapaczy chmur, centrów handlowych oraz innych wielkich inwestycji. Myślą przewodnią dla tamtejszych inwestorów jest bogactwo oraz przepych, a wszystko w Dubaju ma być najlepsze i największe. Dlatego też najwyższy budynek świata jest właśnie tam. Co ciekawe, już trwają prace nad wybudowaniem czegoś jeszcze większego. Oprócz tego inne wielkie projekty, jak nawet parki rozrywki, są ogłaszane jeden po drugim. Swoją drogą, jeżeli nie słyszeliście, to Dubaj jest znany także z wyspy w kształcie palmy, która powstała w sposób sztuczny. Stworzenie takiej wyspy na pewno nie było tanie, jednak jak już się robi coś takiego, to właśnie tam. Podsumowując, wszystkie wymienione działania sprawiły, że Dubaj jest miejscem przyjaznym do robienia interesów i zamieniły ten emirat w komercyjny, turystyczny i finansowy raj. Koniecznie muszę tu jeszcze wspomnieć o porcie w Dubaju, który został zbudowany pod koniec lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Od tamtego czasu był on wielokrotnie rozbudowywany. Jest on największym sztucznym portem na świecie, a dzięki strefie wolnego handlu utworzonej w okolicy jest jednym z największych kompleksów przemysłowych Bliskiego Wschodu. W samym dwa tysiące osiemnastym roku przeszło tamtędy aż piętnaście milionów kontenerów. Wszystko, co powiedziałem, dokładnie tłumaczy, dlaczego Dubaj spokojnie może obserwować spadki na rynku ropy, czego nie można powiedzieć o sąsiednich Emiratach. Mimo wszystko z politycznego punktu widzenia trzeba zauważyć, że Dubaj ma swoje ciemne strony w kwestiach zarówno społecznych i religijnych, jak i praw człowieka. Jest tam także duże rozwarstwienie społeczeństwa i obok bogatych szejków wydających miliony na super samochody i złote zegarki, żyją biedni ludzie, którzy przyjechali tam pracować z krajów takich jak Indie czy Bangladesz. Mimo że nie można tego zignorować, to nie możemy negować tego, co tam osiągnięto. Z pozytywnych rzeczy na pewno Dubaj daje przykład sąsiednim Emiratom na to, że powinny uniezależnić swoje gospodarki od ropy naftowej, co w przyszłości może wpłynąć na otwarcie się tej części świata na zachód oraz turystykę. Historia bogactwa Dubaju stawia przed nami pytanie, czy da się pogodzić brak praw obywatelskich ze stałym wzrostem gospodarczym. W tej chwili Dubaj mocno angażuje się w wolny handel oraz inwestycje, a jego polityka ukierunkowana jest na łatwość prowadzenia działalności oraz utrzymanie niskich podatków. Dubaj jest przykładem dla innych emiratów, że konkurencyjność i handel mogą zapewnić lepsze rezultaty niż protekcjonizm, czyli pogląd gospodarczy, który zakłada ochronę produkcji i handlu przed konkurencją zagraniczną.
Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie i czy Dubaj w przyszłości wpłynie na otwarcie się innych Emiratów na świat zachodni. Chciałbym Wam także podziękować za czas poświęcony na obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie jeszcze chwilę wolnego, to zobaczcie inne nasze filmiki, z których część Wam się właśnie wyświetla. Trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce.